Cześć! Witam Cię w filmie z serii Ciekawe i Praktyczne. W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, w jaki sposób kopiować dane do schowka za pomocą przykładowego userforma. Zwróć uwagę, na czym będzie dzisiaj polegało zadanie. Klikam Ctrl-Shift-S, ponieważ pod takim skrótem klawiszowym mam przypisane userforma. Otwiera się okienko. I generalnie głównie chodzi o to, aby wykorzystać siłę tutaj oto tego przycisku, ponieważ to on, wyposażony w odpowiednią ikonkę, będzie kopiował mi to wszystko do schowka, a to, co będzie kopiował, będzie ścieżką wgranego za chwilę pliku. Zwróć uwagę. Klikam wgraj zdjęcie, pojawia się lista wygenerowanych przez sztuczną inteligencję zdjęć. Wybieram przykładowe zdjęcie, na przykład takie, klikam otwórz. No i zwróć uwagę, po wczytaniu zdjęcia widzimy do konkretnej kontrolki. Jednocześnie następuje przekopiowanie tej ścieżki tutaj na dole. I teraz, aby móc tą ścieżkę płynnie sobie skopiować, wystarczy kliknąć, widzimy, w tą ikonkę. I w prawym dolnym narożniku widzimy, że schowek pobrał właśnie między innymi ten element. I teraz z uwagi na to, że okienko Show Modal ma false, czyli widzimy jest niemodalne, mogę na karcie narzędzia główne przejść do schowka i zobaczyć, że faktycznie zostało to poprawnie skopiowane. No i oczywiście mogę to wykorzystywać nawet otwierając sobie notatnik. No i zwróć uwagę, prawym przyciskiem myszy, klikając wklej, wklejamy sobie tą całą ścieżkę. No i teraz w jaki sposób coś takiego przygotować od samego początku? Zaobserwuj, pokażę tak naprawdę krok po kroku, jak przygotować takie dokładnie narzędzie. Proste, ale bardzo przydatne w wielu projektach. Developer, Visual Basic. Zwróć uwagę, tutaj jest kod, który będę za chwilkę chciał przygotować dla Ciebie. Dlatego też na tym etapie klikam Insert, nowy moduł, czyli stworzymy sobie nowy moduł, który nazwę obsługa schowka 2. Następnie potrzebuję formularz, dlatego też Insert, User Form. Stworzymy sobie go nie takich rozmiarów. No i oczywiście name. Pamiętaj, że jest to nazwa docelowo naszego głównego formularza, więc schowek 2. Do tej nazwy się później będę odwoływał. Następnie w tym miejscu caption możemy podać tak naprawdę, jak będzie wyglądał tutaj ten oto tytuł, więc podaję tutaj nic innego jak kopiowanie danych do schowka, bądź obsługa schowka. Ja to zostawię w ten sposób. Tutaj możemy sobie poprawić o czytelność. I teraz co bym jeszcze stosował? Oczywiście zwróć uwagę, to jest taka właściwość jak show modal. I teraz o co chodzi? Jeżeli tutaj zostawię to na true i teraz włączę to okienko, to pamiętaj, że to okienko blokuje mi arkusz. Nie mogę nic zrobić. Dlatego też jak zamknę to okienko i w właściwościach powiem na dole false, czyli zmienimy sobie tutaj klikając na false, to do tej pory jak uruchomię, to mogę klikać w komórki Excela, mogę klikać, widzimy, w narzędzia główne, w schowek, czyli nie mam blokady. Dlatego też na tym mi głównie zależy. Wracamy do Developer, Visual Basic, no i tak naprawdę zajmiemy się przygotowaniem tego prostego userforma. Wstawiam z toolboxa, pamiętaj, toolbox jak jest zamknięty, to najprostszą drogą jest wstawienie go właśnie uruchomienie z tej pozycji, bądź View i tu jest toolbox. Natomiast Wybieramy sobie obrazek, czyli image. Wstawiam, rysuję dowolnego rozmiaru. No i zwróć uwagę, przy klikniętym, korzystając z właściwości tak naprawdę, zobacz dostępnych tutaj, to są właściwości, które możesz pod prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu włączyć, klikając USERFORM. Wtedy możemy taki obrazek po prostu wyśrodkować. No i widzimy, że jest na środku. Ja chciałbym, żeby w ustawieniach ten obrazek name, no to było zdjęcie, jak się nazywa zdjęcie. Następnie chciałbym, żeby kolor nie był tutaj w żaden sposób, tylko był transparentny, określony. I teraz czy obramowanie może być, ale obramowanie będzie takie delikatne, więc palety wybiorę takie delikatne, szary kolor, który po prostu po wejściu będzie oznaczał się szarym kolorem. A co ciekawe, później w kodzie, jak tylko załaduję zdjęcie, wyłączę mu obramowanie, żeby było to ładniej i spójniej. Natomiast co mogę zrobić dalej? No oczywiście wstawiamy za pomocą kontrolki kolejnej, czyli przycisk, który powie wgraj, wczytaj. No i zwróć uwagę, to jest przycisk. Poprawię jego name na przycisk i caption, czyli tytuł wprowadzimy sobie tutaj wgraj zdjęcie. Następnie, aby ta ścieżka pojawiała się tutaj na dole, wystarczy zadbać o kontrolkę, jaką jest właśnie m.in. label, czy etykieta. Klikam, klikam w tym miejscu, dam nieco więcej przestrzeni, no i zwróć uwagę, że mogę delikatnie zmniejszyć i to jest ścieżka, która w caption nie będzie miała niczego, bo to będzie uzupełniane w momencie, gdy ja wgram plik. I na tym mi zależy. Klikam Enter, widzimy, nie ma niczego. I ostatni przycisk, no to oczywiście do obsługi mojego schowka, dlatego też w toolboxie, pamiętaj, klikam w formularz, następnie wybieram kolejny raz przycisk, no i osadzam go w tym oto tutaj miejscu. Następnie skorzystam z przygotowanego w PowerPoincie obrazka, takiej grafiki wektorowej, która będzie odpowiedzialna za wgranie takiej fajnej grafiki kopiowania, żeby to wyglądało w taki spójny sposób. No i widzimy, oczywiście możemy ją zrobić mniejszą, możemy ją zrobić większą. Zostawiam to Tobie. Tak, oczywiście nie musi to być niczego, to może być tylko i wyłącznie sam przycisk pusty, bądź informacja kopiuj, tak, jako caption, kopiuj i tak dalej. Więc w ten sposób klikamy i moglibyśmy również wpisać w tym miejscu kopiujemy na przykład. No i teraz jak to wszystko obsłużyć? Potrzebujemy zbudować to wszystko tak naprawdę w module. Ja będę chciał wykorzystać taki scenariusz, że przygotuję za chwilkę w module dwie instrukcje, które powiedzą wgrywamy zdjęcie i ścieżkę, a następnie dodajemy dane do schowka. Dlatego zwróć uwagę. Przejdę do modułu obsługa schowka, no i napiszę sobie coś takiego jak sub, wgrywamy zdjęcie i ścieżkę pliku. Co robimy? Wgrywamy zdjęcie, ścieżkę pliku. I teraz dimension, plik jako string. Jest to zmienna, która będzie przechowywała za chwilkę pobierany przeze mnie tak naprawdę obiekt, takim będzie grafika, zdjęcie i tak dalej. Dlatego tutaj napiszemy coś takiego, że plik jest równe application i teraz obiekt w hierarchii najwyższy application ma coś takiego get open file name. I to otwiera okienko, a następnie przypisuje do zmiennej ścieżkę tego pliku. A co to znaczy? Że mogę wykorzystać instrukcję with dla mojego schowka 2 End with. I zwróć uwagę, co ja teraz zrobiłem. Czyli z instrukcją with odwołam się do schowka, czyli do czego? Do mojego userforma. I dzięki temu, że jest tu schowek 2, nie będę musiał za każdym razem linia po linii podawać schowek. Jest to taka uproszczona wersja. Dlatego też teraz tutaj tabulatorem zrobię odstęp i kropka i powiem, poproszę Cię o to, abyś sięgnął do schowka 2, czyli do userforma, następnie do obiektu zdjęcie, czyli do mojego kontrolki, prawda, czyli tej, która będzie przechowała to zdjęcie i ustaw picture, które będzie równe, uwaga, LoadPicture. I w nawiasie podamy po prostu plik, czyli zmienną, która będzie pobierana tutaj powyżej. I to zagwarantuje mi ustawienie mojego obrazka. Następnie kropka, ścieżka, kropka. I tutaj zwróć uwagę, to jest caption równa się czemu? No plik. I teraz na końcu pozostaje mi jeszcze powiedzieć, zwróć uwagę, że to moje zdjęcie, kropka, border style równa się none, czyli żaden. I to jest zdjęcie z tego obramowania. Dlaczego? Bo jak ja uruchomię ten schowek 2, czy ten user form, zwróć uwagę, klikam tutaj, klikam run, to będę miał po prostu takie obramowanie. A ja chciałbym, żeby po wgraniu zdjęcia to obramowanie po prostu znikło, nie? Dlatego też wracam i w Visual Basic w schowku 2 powiem jeszcze, żeby ten mój obiekt jako zdjęcie miało tutaj tak naprawdę grafikę, która będzie zoom na przykład. Widzimy, możemy wybrać zoom. Teraz jak to będzie teraz wyglądać? Zaobserwuj. Klikam run, wgraj zdjęcie, widzimy? Musimy podpiąć to pod to odpowiedni po prostu kod. I jak to działa? Zamykam i taką dobrą praktyką właśnie jest przygotowanie w module sobie instrukcji. Zwróć uwagę, cała instrukcja to jest to, czyli to jest moje makro, które będzie wgrywało ścieżkę pliku. Teraz kopiuję moją nazwę procedury, przechodzę do schowka 2, mamy formularz, klikam w przycisk wgraj zdjęcie dwa razy, żeby przejść do okna kodu i zwróć uwagę, tabulator, call, czyli zadzwoń. Nie musiałbym podawać tego call, ale klikam Ctrl V. Wgrywamy zdjęcie i ścieżkę pliku. I teraz pod tym względem mam obsługę mojego przycisku pierwszego. Wracam do schowka 2, uruchamiam, no i zwróć uwagę, wgraj zdjęcie. Otwiera się lista grafik wygenerowana przez sztuczną inteligencję. No i mogę tak naprawdę spróbować wgrać pierwsze. No i zwróć uwagę, mamy pierwsze. Wgraj kolejne, no i wgrywam. I teraz zwróć uwagę, po wgraniu pojawia się tutaj ta ścieżka, którą mogę za chwilkę kopiować, jak obsłużę tylko i wyłącznie to kodem. Natomiast, co jeszcze ciekawego, zwróć uwagę, wgraj, anuluj, jest debug. Dlaczego? No bo tak jakby nie obsłużyliśmy naszego pliku, on jest false. Natomiast co to znaczy? Że ten plik nie może być wgrany, no bo tutaj nie ma poprawnej ścieżki, jest, widzimy false, czyli on tak jakby nie został pobrany. Co to znaczy? Dla nas w praktyce obsługa błędów. On error go to Koniec. To jest taka instrukcja sterująca, która jak tylko napotka błąd, czyli na wypadek błędu, idź do, to takie przejdź do, koniec, czyli do etykiety koniec. To oznacza, że musimy na samym końcu, niekoniecznie na samym końcu, ale najczęściej też tak jest, powiedzieć exit sub, czyli nigdy nie wykonuj końca, tylko zrób to tylko wtedy, jeżeli pojawi się błąd. I tutaj robimy koniec, dwukropek. Ja nie podaję żadnej instrukcji pod spodem, ponieważ nie chcę, żeby tu się nic wydarzyło, chcę, żeby się zakończyła procedura. I ten scenariusz mówi, że jak poprzedzimy to exit subem, tak wszystko jest w porządku, to ta cała instrukcja się przeczyta poprawnie i tu się zakończy. Tak i tu się zakończy. Oczywiście na tym etapie nie byłoby to groźne, bo koniec nie zawiera pod spodem niczego, ale gdybym tutaj zawarł cokolwiek, to to by się również przeczytało. Dlatego też warto to zawrzeć, bo nigdy nie wiemy, czy na przykład tutaj nie wstawimy z jakiegoś message boxa, który powie, że brak wczytanego pliku, tak, albo nie wczytałeś pliku, cokolwiek i żeby to się nie wykonywało za każdym razem, taki exit sub jest zabezpieczeniem. No i teraz na tym etapie zwróć uwagę, że jak wrócę do schowka, zrobię run, wgrywam, anuluję, nic się nie dzieje, wgrywam, wybieram sobie grafikę, no i widzimy, że mam grafikę i jest ścieżka. I teraz obsługa tego. Jak to obsłużyć? Bardzo proszę. Wracam do Visual Basic, obsługa schowka do modułu i tutaj napiszemy sobie drugi kod. I to będzie oczywiście druga procedura, która będzie nazywała się dodajemy do schowka, czyli sub, dodajemy ścieżkę do schowka. Co robimy? Dodajemy ścieżkę do schowka. Dimension i teraz powiem kopiuj i uwaga, tutaj będzie nowy obiekt, czyli powołam as new, tak to zdefiniuję i powiem data object. I to jest coś, co muszę powołać. Następnie, aby troszeczkę wprowadzić czytelność, bo nie musiałbym tego robić, ale powołam dimension text. Może być txt, jak najbardziej w skrócie. No jako string. Teraz po co to jest? To jest po to, aby do txt przywołać ze schowka 2 ścieżkę. I co? I caption. Czyli tutaj chodzi o to, że stworzyłem zmienną pierwszą, która zawsze będzie odpowiedzialna na tym etapie za obsługę schowka. Ta druga będzie otrzymywała wszystko to, co jest w caption. Pamiętaj, że caption i schowek 2 ścieżka to jest nic innego jak dokładnie to. To. Czyli to, co będzie przechowywało tą ścieżkę, która będzie wgrana i przesyłana później tutaj. Dlatego też to obsługuję. No i zwróć uwagę teraz, kontynuacja jest taka, to kopiuj, czyli ten mój właśnie nowy obiekt, kropka, jest coś takiego jak set text. No i co robimy? Ustawiamy ten mój txt, czyli ten tekst. A następnie, jak już mamy to ustawione, to mówimy kopiuj. Też moglibyśmy to zrobić withem, ale dla dwóch już zostawię sobie tutaj. Widzimy put in clipboard, czyli kopiuj po prostu do schowka. I to jest kod, który ma mi zagwarantować obsługę schowka w Excelu. Kopiuję Ctrl-C, wchodzę do schowka 2, klikam dwukrotnie w mój przycisk i wklejam call, ścieżkę, czyli to. No i teraz zwróć uwagę, że przechodzimy tak naprawdę do schowka 2, klikamy Run, wgramy zdjęcie Kopiujemy, no i zwróć uwagę, że schowek już jest gotowy. Przechodzimy do narzędzi głównych, schowek, wyczyśćmy wszystko, kliknijmy jeszcze raz, no i widzimy, że się schowek ładnie uzupełnia z naszą ścieżką pliku, który wgrywamy. I za każdym razem, jak będziemy wgrywali dowolną grafikę, to zwróć uwagę, że wgram tą, klikam otwórz, kopiuj, no i widzimy, że się elegancko to wszystko kopiuje. I w ten sposób mogliśmy zobaczyć, jak przygotować USERFORM, który jest wzbogacony właśnie o możliwość kopiowania danych do schowka za pomocą VB. Jeśli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw lajka. Jeśli nie subskrybujesz kanału, to koniecznie zachęcam Cię do zasubskrybowania go, ponieważ statystyki, które śledzę, pokazują, że tylko 20% osób oglądających mój kanał subskrybuje mnie, dlatego będzie mi bardzo miło, jeżeli pozwolisz mi tak naprawdę zwiększać zasięgi, docierać do jeszcze większej liczby osób. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Ci miłego EXCEL-owania, no i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.